Hej MJ, co tam?
Zbiry Hammerheada atakują placówkę wysyłkową Oscorp przy Seaport.
Dobra, pędzę tam.
Pytanie. Wiem, że Hammerhead zdążył już ukraść większość broni Sable i sporo wyposażenia z policyjnego magazynu. Teraz kradnie Sable sprzęt, który miał jechać do Symkarii. Gdzie on to wszystko trzyma?
Pojęcia nie mam. Gdybyśmy znali odpowiedź, moglibyśmy go odciąć od zapasów.
Może jak naniosę działania jego zbirów na mapę miasta, uda mi się ustalić adres.
Dobry plan.
Hej, no więc poczytałam więcej na temat sytuacji w Symkarii. Rządzący tam dyktator atakuje własny lud. Sable próbowała samodzielnie zbroić rebeliantów, żeby mogli się bronić, ale przegrywa.
Czyli Hammerhead kradnie to, co jest jej naprawdę potrzebne.
Dlatego jest taka wściekła i zdesperowana.
Może, choć wydaje mi się, że ona zawsze jest wściekła. Dam znać, jak się czegoś dowiem w tej placówce.
Jest tutaj! Ruchy, ruchy!
Hej, zostańcie! Dopiero przyszedłem! Dokąd wam się tak śpieszy, a? Chyba nie chodzi o ten skradziony towar na tyłach, co? To na pewno jedno wielkie nieporozumienie. Zaraz będą gliny i pomogą wam wrzucić to, co niechcący ukradliście. Zaczekajcie, a ja pójdę pomóc waszym ziomkom. Muszę dogonić drugą ciężarówkę.
Na dachu!
O nie, zobaczyłeś mnie! Tę rundę wygrałeś! A nagroda to darmowy bilet do Rikers. Okej, jeszcze dwie. Zaraz kogoś zabiję!
Co to jest? Odrzutowiec? Nieważne, zabierz nam to!
Nie, tylko nie do parku.
Strzela do nas! Co ty nie powiesz? Dodaj gazu!
Przepraszam, drodzy państwo, zaraz stąd znikamy. Gdybyście się wcześniej zatrzymali, nie byłoby tej rozmowy, wiecie?
Dobra, wracam do pościgu. Ach, Sable, co ty wyprawiasz? Tylko pogarszasz sprawę! Pozwól, że to ja zajmę się resztą!
Nie. Nie mogą uciec z tym sprzętem.
A, super, kolej! Naprawdę powinniście zmienić branżę. A może godzicie życie zawodowe z prywatnym? Nie oceniam. I już. Ach, zaraz rozwali całą dzielnicę finansową. Nie mogę się doczekać komentarza Jamesona.
Tommy, dawaj tu drony! Przyjąłem! Już lecą!
Hammerhead uzbroił się w drony? Poważnie zabrał się do modernizacji personelu. Te drony atakują Sable. Powinienem jej pomóc, tak? Tak. Jeden z głowy. I gleba!
Wyślij więcej dronów! Trzeba ją zdjąć! Dobra, wysyłam pozostałe!
Na skrzydle mógłbym używać obydwu wyrzutni. Sable, niech to będzie jasne! Próbuję ci teraz pomóc!
Padaj!
Jasna sprawa, jak tylko załatwię resztę dronów! Hej, Sable, jest już czysto! Po symkariańsku milczenie znaczy dziękuję. Okej, ostatnia ciężarówka.
Spokojnie, spokojnie.
Gdzie jest Hammerhead?
Zabije mnie, jeśli ci powiem. Więc rób swoje!
Zaraz, zaraz, zaraz. Słuchaj, oboje chcemy tego samego. Współpracujmy, to go znajdziemy. Zaufaj mi.
Jasne. Współpracujmy. Jak partnerzy.
Tak. Partnerzy. Czyli zadzwonisz? Jestem prawie pewny, że nie jest robotem.